Dobry, dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Słuchajcie, na naszym pierwszym chyba takim wspólnym e, wiosennym spacerze, takim, którym no, może nie jest za ciepło, ale jednak e, ptaszki jakieś śpiewają i coś tutaj się, e, coś tutaj się wydarza. Ja się nazywam Joanna Flis i przyszłam dzisiaj do Was z Power Walkiem, porozmawiać z Wami o uważności, jak zwykle. O uważnym życiu. To, ta uważność jest takim, słuchajcie, punktem wyjścia do tego, żebyśmy my ze sobą porozmawiali, a w zasadzie, żebym ja Wam o różnych rzeczach poopowiadała. Oczywiście jednym z najważniejszych punktów wyjścia, moim zdaniem, wtedy, kiedy chcemy żyć, słuchajcie, jeszcze moja skrzypiąca bramka, wtedy, kiedy chcemy żyć w zgodzie ze swoimi, słuchajcie, potrzebami, wtedy, kiedy chcemy trochę lepiej rozumieć siebie, kiedy chcemy trochę lepiej sobą zarządzać w czasie i kiedy chcemy osiągać różne cele. Ostatnio mam taką dużą, dużą zajawkę na medycynę stylu życia i myślę sobie, że nie ma takiej możliwości, żeby wprowadzić w swoim życiu jakieś sensowne zmiany, jak się najpierw nie zacznie od takiego uważnego przyglądania się temu, kim jestem, jakie mam wyposażenie, czego potrzebuję, żeby zmienić to swoje życie, nie? Zmienić na takie, które będzie mi po prostu bardziej służyło. No między innymi taką zmianą może być spacer, tak, którym rozpoczynamy poranek. Zobaczcie, jakie to jest optymistyczne. Jeszcze całkiem niedawno zaczynaliśmy spacer w takiej ciemności, zimnie, jakimś takim mrozie i marycznie. O, mam nadzieję, że mnie złapiecie. O, jestem. Jeszcze raz to powiem, teraz jest pięknie, teraz jest słonecznie, teraz jest optymistycznie. E, ptaszki nas witają, no i tak to wygląda, słuchajcie, że jak już przetrwamy w naszym życiu najtrudniejszy okres przystosowywania się do zmiany, to potem same nagrody. No ale dzisiaj o czymś zupełnie innym, to znaczy oczywiście o uważności Wam opowiem, ale trochę w innym kontekście. Jest taki badacz kul, który badał, co sprawia, że my sobie lepiej albo gorzej radzimy ze stresem, jakie kompetencje nam przeszkadzają, znaczy nam, nam pomagają, a jakie ograniczenia nam przeszkadzają. I on zrobił takie piękne badania i taki piękny test, który mówi właśnie o sposobach orientacji na działanie albo na emocje i wyodrębnił w tym teście, w tych swoich badaniach takie trzy umiejętności. Słuchajcie, już idę z wami trochę do ładniejszego miejsca, bo musiałam tu po prostu wyjść W trochę stronę lasu. Wyodrębnił takie trzy umiejętności, które sprawiają, że my albo lepiej, albo trochę gorzej radzimy sobie ze stresem. Kiedyś Wam już opowiadałam o orientacji na działanie i na stan, ale teraz opowiem Wam o trzech innych komponentach, które wydają mi się takim punktem wyjścia w ogóle do rozumienia siebie w działaniu. Po pierwsze, pierwsza cecha, której warto być świadomym, w jakiej jest kondycji w naszym życiu, to jest to, w jaki sposób my, jako ludzie, ja jako człowiek, radzimy sobie z przechodzeniem do dalszego działania po doświadczeniu porażki. No bo umówmy się, porażka jest częścią naszej rzeczywistości, jest częścią naszego życia, no i życie jest utkane z różnego rodzaju porażek, tak? My możemy mieć dużo pomysłów na to, jakie cele chcemy osiągnąć, ale w praktyce duża część, część tych celów po drodze będzie wprowadzała w nasze życie sporo rozczarowań, tak? Bo po pierwsze przy osiąganiu celów testujemy swoje kompetencje, testujemy nowy sposób bycia w świecie, nowy sposób działania. Po drugie, no, testujemy jakiś plan wdrażania tych zmian w swoim własnym życiu. Po trzecie, rzeczywistość jest plastyczna, ale często nie aż tak, jak nam się wydaje. Często nie jesteśmy w stanie doszacować ryzyka. No i to, jak my radzimy sobie ze zderzeniem z rzeczywistością, czyli właśnie ze zderzeniem z tym faktem, że nie wszystkie plany udaje nam się tak gładko osiągać, to jak my szybko po takim doświadczeniu potrafimy wyciągnąć wniosek, ale wyciągnąć go, nie chodzi o to, aby, aby go pominąć, to jak my szybko po tym doświadczeniu potrafimy wyciągnąć wniosek i kolokwialnie mówiąc pójść dalej, decyduje o tym, na ile radzimy sobie w ogóle w życiu z planowaniem różnych rzeczy, wyznaczaniem właśnie sobie celów albo radzeniem z kryzysami. No bo poza tym, że będziemy wszyscy doświadczać w życiu różnych porażek, to jeszcze będziemy doświadczać różnych kryzysów związanych oczywiście z naszym światem wewnętrznym, ale też, słuchajcie, z naszym światem zewnętrznym, tak? No bo świat też nas na zewnątrz zaprasza do różnego rodzaju wyzwań i stawia przed nami zadania, które z większą lub mniejszą łatwością jesteśmy w stanie wykonywać. Więc wracając do tego, co powiedziałam, to jak my sobie radzimy z przechodzeniem od doświadczenia jakiegoś niepowodzenia do dalszego działania zależy od tej części naszej osobowości. To znaczy zdolność do szybkiego, ale trafnego wyciągnięcia wniosków. I teraz są ludzie, którzy bardzo długo próbują analizować przeszłość. To znaczy ich krytyk wewnętrzny to jest jakby jedna część tej historii, że nie daje im żyć, ale druga część tej historii jest taka, że proces wyciągania wniosków i uczenia się na własnych błędach trwa u nich bardzo, bardzo długo. Powiedziałabym czasami w nieskończoność, tak? No i od tego, jak długo, słuchajcie, teraz będziemy szli pod górkę. I od tego, jak długo trwa ten proces, zależy stopień ich satysfakcji. Są osoby, które mają taki styl właśnie, że szybko wyciągną wniosek i działają. I dzięki temu, że dalej działają, wzmacniają na nowo swoje poczucie sprawczości. No i to im pomaga szybko zregenerować taki mięsień samoregulacji, a nawet pewności siebie. Tak bym to powiedziała. Są osoby, które długo analizują przeszłość i w zasadzie um, tej przeszłości trochę nie dają odejść w przeszłość, tak to nazwijmy, i to długie wyciąganie wniosków. Ono może być konstruktywne, kiedy ktoś na przykład jest kimś, kto zajmuje się w życiu analizą ryzyka i analizuje dotychczasowe przeszkody, ale też to długie wyciąganie wniosku może być, wniosków może być nie przeszkodą, znaczy nie zyskiem, ale przeszkodą. Kiedy ktoś nie tylko analizuje ryzyko na przyszłość, ale słuchajcie, zadręcza się tą przeszłością, bądź te wnioski nie są konstruktywne, no bo my się uczymy. Oczywiście, że się uczymy na błędach, ale pytanie, czego my się uczymy? Jeżeli my się uczymy, wyciągając te wnioski, rzeczy, które nas wzmacniają albo dają nam hmm, jakąś wiedzę na swój temat. Dzięki tym rzeczom, dzięki tej wiedzy mogę tych więcej tych błędów nie popełniać. Albo dają nam lepsze rozumienie świata, który nas otacza, czyli lepiej analizuje ryzyko. Lepiej szacuje ryzyko, tak? Jeżeli tak jest, no to pal licho, jak to długo trwa. Ale jeżeli ja, przez to, że to trwa tak długo, tracę wiarę w siebie, świat, który mnie otacza, wyciągam takie wnioski, że nie powinnam za pewne rzeczy się zabierać, bo się nie nadaje, tak? Jeżeli takie są wnioski. Albo że pewne cele dla mnie nigdy nie będą do osiągnięcia, no to jest to... Ale słońce, słuchajcie, tak świeci.
to jest to nie do, znaczy mm, niesprzyjający nam mechanizm, tak? Więc dwie rzeczy. Pierwsza rzecz. Jak długo ja rozpamiętuję i czy to aby mi służy? Druga rzecz. Jaką część mnie to karmi? Czy to karmi świadomą część mnie, która się uczy na błędach, żeby ich po prostu nie popełniać? Czy to karmi, słuchajcie, taką część mnie, która po prostu wyrasta w krytyku wewnętrznym, ogranicza moją wiarę w siebie, hmm. prowadzi mnie do miejsca, w którym siebie nie lubię, albo w którym doświadczam, ojejku, słuchajcie, wybrałam taką trasę pod górkę o szóstej rano, która prowadzi mnie do paraliżu emocjonalnego, tak? Wiecie, co to jest paraliż emocjonalny? Ale zobaczcie, jak jest pięknie. Jeszcze wam pokażę. Popatrzcie. Czekajcie. Patrzcie, jaki jest poranek dzisiaj. Szalony. Naprawdę jest po prostu przepięknie. Czyli zaprasza mnie, wracając do tematu, to mnie zaprasza do paraliżu emocjonalnego, tak? Czyli do takiego miejsca, w którym gromadzi się we mnie bardzo dużo negatywnych, nieprzyjemnych emocji. No i one wzmagają mój brak wiary w siebie. One sprawiają, że przeszkody wydają się być nie do pokonania. One po prostu, te nagromadzone rzeczy sprawiają, że ja utykam. Utykam w jakimś bezsensie, bezsensownym marazmie i mam obniżone poczucie sprawczości, obniżone poczucie wartości, no, skuteczności, spada mi motywacja. Jest jeszcze pułapka szybkiego wyciągania wniosków i na to też warto zwrócić uwagę, bo jak za szybko wyciągamy wnioski, to możemy te wnioski wyciągnąć w sposób albo nieuprawniony, czyli pobawić się ze swoim umysłem w uproszczenia, albo możemy te wnioski wyciągnąć w taki sposób, że one nie są konstruktywne i korzystne, są po prostu powierzchowne. I to też nie jest dobra sytuacja. Pytanie, kiedy musimy się zatrzymać na dłużej? Jak my mamy konstruować wnioskowanie, to znaczy jakie pytania sobie po porażkach zadawać, albo niepowodzeniach. Jakie pytania sobie zadawać? Ile procent Ile procent świadomości tego, co przyczyniło się do nieskuteczności mojego działania, jest dla mnie zadowalające? Czy ja muszę znać sto procent przyczyn? <laughs> Czy wystarczy mi siedemdziesiąt procent? No i teraz jak formułować te wnioski, żeby one mnie karmiły, ale nie łechtały, no bo to też są dwie inne historie, tylko żeby mnie karmiły, czyli moją coraz bardziej dojrzałą wiarę w to, że potrafię radzić sobie ze światem, który mnie otacza i wyznaczać cele. No i to jest pierwsza część kulowskiej koncepcji, która pozwala nam lepiej rozumieć, jak radzimy sobie ze stresem i na co mamy kierować swoją uważność, żeby radzić sobie, słuchajcie, lepiej. Kolejna rzecz, która nam towarzyszy, to jak my, znaczy taka cecha, jak my radzimy sobie z podejmowaniem decyzji. No i teraz są osoby, które, popatrzcie, gdzie z wami jestem. Już totalnie jestem z wami na szczycie, na szczycie mojego maleńkiego miasteczka, na obrzeżach którego, słuchajcie, mieszkam. A teraz już jesteśmy tak na szczycie, na szczycie e, takiej miejskiej góry. I jest naprawdę, popatrzcie, piękny wschód słońca i w ogóle jest pięknie. Jak my radzimy sobie z podejmowaniem decyzji? I teraz trudnych decyzji. Nie mówię o takich, wiecie, decyzjach, które przychodzą nam z łatwością, bo decyzje, które przychodzą nam z łatwością, każdy z nas umie podejmować. Więc e, możemy mieć łatwość w podejmowaniu takich działań związanych z e, decydowaniem, e, która wynika z tego, że nie boimy się popełniać błędów. Ma to swoje oczywiście bardzo dobre strony, bo znowu w sytuacji trudnej my po prostu podejmujemy decyzje i w działaniu weryfikujemy ich zasadność. Czasami to jest bardzo dobra strategia. Podejmuję decyzję, a w praktyce weryfikuję, czy ona była trafna. Jeżeli zaś mam skłonność do impulsywnego podejmowania decyzji dla ulgi, no to może być przepis też na katastrofę, tak? Bo może mnie to zaprowadzić do takiego miejsca, w którym no podejmuję dużo decyzji, jestem decyzyjna, ale one są w większości mm, nieszczególnie sensowne. Druga strona medalu to jest osoba, która podejmuje, słuchajcie, decyzję, ale z wielkim trudem, szacuje ryzyko. I teraz szacuje ryzyko jak długo? Jeżeli szacuję ryzyko trochę i rzeczywiście zmniejszam ryzyko popełnienia błędu, no to pal licho, tak?
to to jest całkiem niezła sytuacja. To znaczy, że no, zmniejszam prawdopodobieństwo negatywnych konsekwencji moich decyzji. Ale jeżeli ja chcę zmniejszyć ryzyko do stu procent, bo boję się, że decyzja, którą podejmę, będzie nietrafna i próbuję za wszelką cenę w moim życiu uniknąć nietrafionych decyzji, no to klops, bo to może sprawić, że ja co prawda nie popełniam błędów, ale ja też nic innego w życiu nie robię, tak? Poza unikaniem błędów. I to jest taka druga rzecz. I tutaj też warto się zastanowić, tak? Czyli co sprawia, że mi jest trudno podejmować decyzje, albo w ogóle jaki jest ten proces decyzyjny w moim życiu. Bo może problemem nie jest to, że ja nie umiem podjąć decyzji, tylko że ja po prostu impulsywnie zmieniam moje życie co piętnaście minut. No i e, trzecia cecha to jest, na ile jestem wytrwały. Czyli czy ja potrafię kontynuować działanie, no mimo różnych właśnie po drodze niepowodzeń, rozpraszaczy, wątpliwości. Umówmy się, każdy z nas e, ma wątpliwości, jak robi coś nowego. To jest ludzkie, to jest normalne. I teraz znowu dwie pułapki. Czy moja wytrwałość jest tak silna, że nawet jak coś jest do bani i nie przynosi rezultatów, tylko pozbawia mnie pewnej energii, ja nie potrafię wycofać się z tej działalności, czyli ulegam takiej pułapce utopionych kosztów, już tyle zainwestowałam w to, energii, nie wiem, pieniędzy, czasu, życia, że boję się wyjść z tego. Czy w drugą stronę, ja mam wytrwałość mojego psa, który <laughs> wytrwale tylko żebrze, słuchajcie, o smaczki. Natomiast cała reszta to jest kwestia bardzo rozproszonej uwagi. I cokolwiek się nie wydarzy fascynującego dookoła, idę tam. Idę tam, tak? I teraz y, pamiętajmy o tym, że nadmiar wytrwałości, jak i niedobór wytrwałości w sytuacji trudnej y, nas obciąża, tak? Czyli sprawia, że my jesteśmy, stajemy się y, mało skuteczni. Albo utykamy, albo nie. I teraz kompilacja tych trzech cech y, mówi nam bardzo o tym, w jaki sposób my radzimy sobie ze stresem. Bo popatrzcie, są osoby, które są bardzo impulsywne. Szybko podejmują decyzje, szybko działają pod wpływem y, różnych wydarzeń stresujących, nie wyciągają wniosku, podejmują impulsywne działania y, i są, bywają mało wytrwałe na przykład. No i to nie znaczy, że to jest przepis na katastrofę życiową, ale z pewnością ludzie ci mają dużo treningu związanego <laughs> z życiowymi pomyłkami. Są osoby zaś, które na przykład bardzo długo mielą. Mielą długo daną sytuację. Ponieważ długo mielą, to mają problem z podjęciem decyzji, co robić dalej. No i wytrwale, <laughs> wytrwale trzymają się starych rozwiązań, tak?
Te cechy nie zawsze idą w parze w ten sposób, słuchajcie, bo to też nie jest tak, że albo wszystko mamy niskie, albo wszystko mamy wysokie. Mamy różnego rodzaju miksy w naszych życiach, bo się między sobą różnimy. Mamy osoby, które szybko podnoszą się po porażkach, ale za to bardzo wytrwale dążą do realizacji konkretnego celu, nawet jak on się nie opłaca. A są osoby, które długo się podnoszą po porażkach, ale potrafią się już, jak już się podniosą, już jak przemyślą, no to potrafią się wycofać z czegoś, co im szkodzi. No i tutaj też się, słuchajcie, różnimy. I dzisiaj, a propos uważnego umysłu, zaprosiłam Was do takiej refleksji i zapraszam Was do takiej refleksji porannej właśnie nad tym, co sprawia, a ja sobie tu będę powolutku wracała, co sprawia, że jesteśmy bardziej lub mniej skuteczni w określonym środowisku, w określonych okolicznościach. Tak? Czyli uważność na to, co tu się wydarza, co, co tu mój umysł chce zrobić, czy on chce mielić, czy on chce już przejść od razu do działania, czy on wyciąga wnioski, czy po prostu impulsywnie podejmuje decyzje, czy on się boi porażki, czy on potrafi się skupić na celu i być takim długoterminowym, długofalowym umysłem zaangażowanym w jakieś jedno działanie. A może on nie potrafi się skupić na celu, może jest właśnie bardzo skupiony na wielu rzeczach i dzięki temu na przykład jest kreatywny, twórczy, odważny, ale trudno mu osiągać pojedyncze, strategiczne, długie cele. No i to są te cechy, nad którymi warto się zastanowić, które warto u siebie obserwować i zadawać sobie uważne pytanie, co się tutaj dzieje, co jest tu przeszkodą, co ja tu robię i dlaczego robię to tak, a nie inaczej. I gdzie jest ten mój środek, tak, pomiędzy paraliżem emocjonalnym, mieleniem, analizowaniem, a działaniem. Gdzie jest środek pomiędzy lękiem przed popełnieniem porażki, a impulsywnością? I gdzie jest środek pomiędzy brakiem wytrwałości, rozproszonym umysłem, a skutecznym dążeniem do wyznaczonego sobie celu. I tym miłym akcentem życzę Wam bardzo udanego dnia. Powiem Wam, że dzisiaj bardzo mi się nie chciało wstawać, ponieważ wczoraj zrobiłam mnóstwo kilometrów na moim rowerze. A wiecie, jaki jest pierwszy dzień na rowerze w sezonie? Więc dzisiaj płacę za to cenę. Naprawdę bardzo mi się nie chciało wstawać. A teraz jestem bardzo zadowolona z tego, że wstałam i że zobaczyłam to, ten piękny poranek, do którego zaprosił mnie świat. Po prostu totalnie za darmochę spektakl, w którym można uczestniczyć. I zapraszam Was do tego, żebyście Wy też z tych spektakli korzystali. Trzymajcie się, życzę Wam bardzo udanego dnia.